Siemanko, z tej strony Kamyk i witam was w pierwszych informacjach odnośnie FIFA czternaście. Jest środa, siedemnastego kwiecień i pierwsze informacje właśnie dzisiaj o czternastej pojawiły się odnośnie FIFA czternaście. Pierwsze pięć jakichś dodatków, zmian w FIFA, które mają coś, jakiś duży wpływ na, na, na kolejną odsłonę tej oto serii. No i chcę właśnie je przybliżyć wam, chcę wam pokazać, co, co E A planuje zrobić. Hmm, oczywiście wszystko możecie przeczytać na e a kropka com slash p l slash football slash fifa czternaście. Wszystko po polsku jest ładnie opisane, na dole macie screeny, ale ja wam to przybliżę, gdyż chciałbym też, y, robić taką serię, gdzie jeżeli coś nowego tylko pojawi się odnośnie FIFA czternaście, to właśnie tutaj będę o tym mówił. Tak więc pierwsze informacje w FIFA czternaście, no i lecimy. Pierwsza, pierwsza zmiana to ma być perfekcyjny strzał. Przygotuj idealne uderzenie, czyli nowy system będzie wykończany akcji, jeżeli, e, gracz będzie miał wysuniętą jakąś piłkę, która, do, do której nikt nie dobiega, to on ruszy do tej piłki, postara się wybrać najlepszą dla siebie pozycję, e, i jak najlepiej uderzyć tę piłkę, żeby piłka jak najsilniej, jak najmocniej i jak najbardziej precyzyjnie trafiła w bramkę. Myślę, że to fajne, ale czyżby znowu jej za bardzo skupiło się na ataku, a nie zapomniało o obronie? No zobaczymy. Następny, e, następny dodatek to chroń piłkę, zdominuj środek pola i narzuć swoje tempo. Czyli w tym momencie, e, nie będziemy dopuszczali obrońców do piłki, będziemy sobie mogli dry-, dryblować w odpowiedniej szybkości, będziemy konstruować akcję w środku pola, a nie tak jak to jest teraz, że szybko po prostu piłka się przerzuca na atak. No i będziemy walczyć o pozycję przed otrzymaniem piłki, czyli obrońcy, znaczy na, nasi gracze pewnie będą dochodzili do nas, pokazywali się na pozycjach, abyśmy to my mogli wybrać pas, jaki chcemy, gdzie chcemy dodać akcję, a nie tak jak jest to teraz, że to my szukamy zawodnikiem te, te, tej osoby, do której musimy podać. Bardzo fajna zmiana, moim zdaniem, bardzo wpłynie na, na FIFA czternaście, ale jak to będzie, to przekonamy się za parę miesięcy. Realistyczna fizyka piłki. Wow! Myślę, że to powinno być wprowadzone parę ładnych lat temu, fizyk-, realistyczna fizyka piłki. Ale autentyczne zachowanie piłki, kop z większą siłą i finezją, czyli znowu postawiło E A na atak, znowu atak jest, e, jakby bardziej, bardziej właśnie skupiona FIFA na ataku i będzie ciężej się bronić i pewne wyniki będą jakieś kosmicznie wielkie. No ale jak to będzie, to jeszcze się przekonamy. Następnie inteligentni zawodnicy, lepsza współpraca w drużynie. To jest też trochę z tym drugim, drugim, e, punktem, gdzie ci zawodnicy będą się nam pokazywać, ale tutaj mamy jeszcze właśnie w obronie będziemy dostawać dodatkowego obrońcę do krycia, czyli teraz to też tak można było zrobić, po prostu naciskając przycisk, u mnie to był finezyjny strzał przy obronie i wtedy zawodnik drugi podbiegał, ale jak to będzie wyglądało w, te, w tej, w tej fifie, no zobaczymy. Podobno ma być to lepsza współpraca, może bardziej inteligentniej będą się zachowywali ci oto zawodnicy.
Zobaczymy, jak to będzie. I ostatni już, ostatnia zmiana to jest globalna sieć scoutów, rewolucyjna zmiana w trybie kariery, czyli tutaj E A postawiło na tryb kariery i tutaj będziemy mogli, do, dołączając do programu wyszukiwania talentów na całym świecie, rozwijać swoją sieć scoutów. Myślę, że to bardzo fajny dodatek, zwłaszcza do tych, dla tych ludzi, którzy uwielbiają tryb kariery i można naprawdę znaleźć jakieś bardzo fajne, bardzo fajne talenty i, i może to rozwinie trochę ten tryb kariery, który jednak jest trochę nudny po, po graniu e, paru ładnych godzin. No i na samym dole mamy screeny z FIFA czternaście już. No i możecie sobie je oczywiście obejrzeć pod tym adresem, którym podałem wcześniej, ale tutaj mamy e, Werder Brema kontra Wolfsburg. No jak widzimy tutaj Diego niby próbuje coś tutaj podejść do piłki. No nie będę omawiał screenów, możecie sobie je po prostu zobaczyć. Tutaj mamy walkę o piłkę między Reusem a Schweinsteigerem. Dalej mamy P S G z Marsylią, jakiś mecz i też właśnie tu była, tu był pokazany ta chroń piłkę, tak więc tak będziemy chronić piłkę. No i zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. To są tylko screeny, które pokazują, jak, mu, jak to będzie wyglądać. No i, i, i to tyle na, na dzisiaj. Możecie sobie screeny zobaczyć pod tym adresem, tak jak mówiłem jeszcze raz. FIFA czternaście nadchodzi. Miejmy nadzieję, że zmiany, jeszcze będzie więcej zmian, jeszcze będzie więcej, sorry, jeszcze będzie więcej informacji. Każdą informację jak najszybciej ja będę starał się właśnie w filmie przekazać Wam. A dzisiaj to by było tyle informacji odnośnie FIFA czternaście. Do myślę, że dwudziestego siódmego września będziemy na nią czekać z niecierpliwością, ja przynajmniej będę. No i to tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia, do następnego odcinka właśnie z tej serii. Na razie.